Siemanko, jestem Pietreknolif i witam Cię w nowym filmie na moim kanale. Na wstępie y, jedna ważna rzecz, masz zostawić suba. Jeśli nie zostawisz suba, to ja wiesz, to ja, to ja skończę nagrywać w ogóle, robić live'y z M T A, a tego byś chyba nie chciał, więc teraz zostawiasz suba. E, to jest szantaż, oczywiście to jest szantaż. Zrobiłeś to już? Bardzo dobrze. E, no to przechodzimy do filmu. Technika szantażu najlepsza. <laughs> Nauczyłem się tego od Zeba. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, a raczej, no w sumie pokażę Wam najlepsze prace na serwerze, albo też sposoby, no w sumie to i to, i sposoby na łatwe zarobienie na serwerze, bo dużo osób mnie się ogólnie pyta, jak łatwo zarobić, jaka najlepsza praca i takie różne rzeczy, więc w dzisiejszym filmie Wam na to odpowiem. E, oczywiście to, co wiem, to Wam powiem, bo wiecie, e, najlepsze prace to Wam powiem, tam też e, macie, po prostu możecie sobie kupować C L C i je, i je sprzedawać, ale to Wam za chwilę powiem. Pokażę Wam jeszcze nowe podmianki, bo dodali podmianki wczoraj i normalnie są kozackie, a przede wszystkim Stallion. Stallion wygląda w taki oto sposób i update był wczoraj, bo dzisiaj jest szesnasty, więc no, tak to wygląda. No od tyłu wygląda jak jakiś amerykański, nie wiem, Mustang, nie wiem, nie znam się na samochodach, e, nie wiem, ale zajebiście to wygląda po prostu. E, no i co, jeszcze jest Buffalo podmianka. To już y, według mnie słabiej wygląda, ale i tak nie jest źle. E, no, więc y, taka mała ciekawostka. Oczywiście wszystkie tutaj zarobki biorę z forum, linka macie w opisie do tego tematu. E, to jest wątek ogólnie oficjalny, zrobiony przez administrację Erkon, więc tam raczej e, no wszystko jest dokładnie napisane, żeby nie było, że ktoś źle sprawdził zarobki, czy tam wymagania i zaraz będzie tutaj spruta do mnie, że to moja wina. To wszystko, wszystko biorę z tematu na forum. Zrobiłem sobie top cztery czterech najlepszych prac, w sumie tu są pięć prac, rozpisałem sobie, więc tak, na pierwszym miejscu jest oczywiście kopalnia. Na kopalni w godzinę możecie około zarobić dziewięć tysięcy złotych. No oczywiście to jest też uzależnione od tego, jak szybko pracujecie, czy sobie nie zniszczycie ciężarówki, e, znaczy pick-upa, który tam w sumie jest. E, no i co? Najlepsze jest to, że w pracy w ogóle nie, nie ma interakcji z graczem, więc w sumie nic ci nie może popsuć zabawy, po prostu sobie pracujesz, słuchasz, słuchasz muzyki i to tyle. Wymagania to jest osiemset pięćdziesiąt C P, prawo jazdy kategorii A i B, więc nie są to super duże wymagania, a praca, no jak tak sobie patrzyłem, to chyba jest najlepsza, e, jaka tutaj w ogóle jest na serwerze. Tu jeszcze mi jedna osoba napisała, Pralka, pozdrawiam Cię Pralka, e, fajnie, że na odcinku e, napisałeś, masz szczęście. Następnie druga praca to jest y, rozpylanie. E, Rozpylanie to jest y, taka praca, gdzie się lata takim samolocikiem farmerskim. Tutaj macie filmik w ogóle, jak on wygląda, bo sam nie wiedziałem, myślałem, że, że to się lata Dodo, ale jednak to nie jest Dodo. E, no, na tej pracy zarobimy siedem tysięcy złotych i również jak w pierwszej na kopalni też nie ma interakcji z graczem. No bo w sumie latamy w powietrzu, to kto, kto, kto nam ma przeszkodzić? Więc to są akurat duże plusy. No i do tego potrzeba jedynie licencję L jeden, która kosztuje tysiąc dwieście złotych. E, no i to jest bardzo mało według mnie, więc macie licencję za tysiąc dwieście, jest bardzo prosta do wyrobienia i przy tym po wyrobieniu tej licencji macie już pracę, która normalnie jest no jedną z topowych nie licząc w ogóle następnych, które wam powiem. Drugą pracę też umieściłem w top dwa, na drugim miejscu jest to konwojent, z czego ten konwojent to jest taka alternatywa, gdybyście nie umieli latać na przykład, albo gdy wam by się nie chciało robić po prostu licencji lotniczej. E, na niego potrzeba tysiąc pięćset C P, prawo jazdy kategorii C, więc to tyle potrzeba. Jest to tego trochę sporo, tego C P, bo jednak nowy gracz jak wejdzie, tysiąc pięćset C P trochę długo się zbiera. A na konwojencie zarabiamy osiem i pół tysiąca około, więc jest to więcej niż na tym rozpylaniu, ale jednak wymagania robią swoje i według mnie te rozpylanie jest na drugim miejscu. Trzecie miejsce to jest przewożenie kontenerów, to znaczy w sumie to jest latanie z kontenerami, to jest praca na licencji H jeden, czyli helikopterowej, e, chyba tak to mogę nazwać. Do niej potrzebujemy tylko licencję H jeden i ją się tam robi chyba za tysiąc osiemset albo za dwa tysiące, coś takiego. No i to tyle w sumie, zarobimy na niej sześć i pół tysiąca i tak samo jak w poprzednich pracach, oprócz konwojenta też nie ma interakcji z, gra-, z graczem. Na czwartym miejscu to jest taki bonus, bo w sumie miałem tego nie robić, ale na czwartym miejscu dam lawety, no bo jednak lawety, e, popularna praca, prawie na, na, na większości serwerów R P G jest taka praca, z tego co m-, tak mi się wydaje. Potrzebujemy tu sześćset pięćdziesiąt C P, prawko C kategorii, e, no i zarobimy sześć i pół tysiąca około. Oczywiście też, wiecie, im szybciej jeździcie, im więcej skracacie, to też, to też szybciej wam to zajmie, e, no więc tak to jest. Czwarte miejsce właśnie tak wygląda, no i tutaj wam podaję właśnie te top cztery w sumie tych najlepszych prac i dodatkowo powiem wam też jeszcze o jednym takim zarobku. W sumie teraz on by się bardzo przydał, bo gracze, wiecie, jak możecie wiedzieć, na Calm Story jest bardzo mało C L C do kupna. Przerzucimy się już do gry, tutaj jesteśmy w gierce i teraz tak, klikamy F jeden, e, i wejdziemy sobie w zakładkę tutaj z panelem C L C i tutaj jest panel C L C, e, nie, to nie to, panel premium, musimy kupić panel premium, znaczy wejść w panel premium i tu mamy usługi po prostu, więc, e, no, jeśli kurde komuś się nie chce zarabiać, ja tak robiłem na For Life'ie, że po prostu kupowałem sobie tam P-, Premium Plus, e, i sprzedawałem je graczom po prostu, to tu możemy zrobić to samo po prostu, to jest, to jest najłatwiejszy sposób chyba. Nie bawcie się w żadne sprzedawania majątku, czy tam za P S C sprzedawania, czy kupowania majątku za P S C, bo to nie ma sensu, bo wiecie, może raz się wam uda, ale za drugim razem dostaniecie bana i, i to tak już średnio będzie, potem będzie szkoda trochę kasy i, i w ogóle, y, wszystkiego, więc no, tak możecie to sobie kupić. Ogólnie wam tak powiem, że teraz ogólnie tak C L C chodzi tysiąc za cztery tysiące, przynajmniej ostatnio tak chodziło, e, więc nawet jeśli teraz jest ten deficyt tego, no to ze spokojem mogli, moglibyście to sprzedawać nawet za pięć tysięcy za tysiąc C L C, e, i myślę, że gracze by to kupowali, no bo wiecie, nie ma tego w ogóle na rynku, a jak już jest, to bardzo tego mało. Ja mam raptem sto pięćdziesiąt siedem i zbieram też sobie powoli, może k-, od kogoś kupię, bo się, by się przydało trochę. No więc nawet za pięć tysięcy myślę, żeby ludzie kupowali, może nie tak dużo jak za cztery tysiące, ale to też nie jest super wygórowana cena, o tysiąc więcej niż zwykle, więc no, taka, e, taki bonusik dla was. Dodatkowo wam jeszcze powiem, że macie też taki sposób zarobku, jak po prostu kupowanie samochodów o małym I D. E, jest to teraz, e, znaczy nie wiem, czy to jest w sumie popularne teraz, bo nie widziałem, żeby ktoś takie samochody sprzedawał, ale na moim przykładzie pokażę wam tu F pięć pojazdy i ja mam Mananę I D trzysta czterdzieści jeden i ta Manana jest teraz warta, e, no nie wiem, strzelam około pięćdziesiąt tysięcy, może trochę więcej, e, no więc jeśli ktoś by chciał zainwestować trochę kasy, to może takie samochody od kogoś odkupić, no i potem one z czasem, e, będą oczywiście, ta cena ich będzie wzrastać, no i może się uda, e, komuś po prostu na tym zarobić, znaczy na, na pewno się uda, tylko wiecie, trzeba znaleźć na to kupca, który kupi takiego, taką manankę z małym I D. No i najczęściej mi się wydaje, że ludzie kupują takie samochody, jeśli mają już, y, duży majątek po prostu. Tak jak Roza był tutaj na serwerze, e, teraz już chyba nie ma takiego majątku, bo go zbanowali i miał czyszczenie konta z tego co wiem. No to on chyba takie samochody kupował, tak mi się wydaje. No, więc, y, to tyle chyba. Przedstawiłem wam tutaj kilka, y, tutaj sposobów na zarobienie na serwerze. Są to według mnie chyba najprostsze sposoby. No i wiecie, jeśli ktoś chce do frakcji dołączyć do, dla zarobku, to no to tak kurde średnio, nie? Nie są małe zarobki tutaj na frakcji, ale też nie są takie, żeby się opłacało zarabiać, yy, pod majątek, nie? Wiecie, tutaj zarabiam ile? Ja zarabiam około, około cztery tysiące chyba zarabiam i to nie jest super dużo. Jak widzicie tutaj prace dorywcze topowe są dwa razy tyle się zarabia, no więc, y, to tyle chyba. Nie będę wam tutaj zanudzał, e, i dzięki, że obejrzeliście. Jeśli chcecie więcej takich filmów, to łapa w górę. No i mówię o subskrypcji, bo jak nie zostawicie suba, to ja już nie będę w ogóle streamował w M T A, nie? Ja się przerzucę na Minecrafta czy coś innego, nie wiem, na Wiedźmina się przerzucę i to tyle i będzie, i nic nie będzie, więc szantaż najlepszy. Dzięki Zebo. Mm, oglądałem Zeba i od niego się tego nauczyłem. Więc tyle, wbijajcie na Discorda dla widzów, link w opisie, tam macie informacje o live'ach właśnie kiedy są, no i jeśli zostawicie tego suba, no to live'y będą na Discordzie, więc, y, dzięki, trzymajcie się i do zobaczyska, cześć.